Siemano widzowie w nowym odcinku mnie na kanale. Moi drodzy, strzelcie łapeczkę w górę, bo powiem wam, że warunki do nagrywania, jak sami widzicie, jestem spocony. Mamy już prawie wakacje, dlatego widzowie macie więcej czasu do siedzenia na przykład przed komputerem, co oznacza więcej czasu na wasze ulubione gierki. A jak szukacie jakiegoś nowego tytułu, co was wciągnie, to Instant Gaming ma dla was bardzo duże promocje. Link oczywiście macie w opisie i kupujcie gierki taniej niż na jakichś innych stronach. Nawet jeżeli chcecie kupić coś w preorderze, też Instant Gaming ma dla was najlepsze ceny. Ale, ale, to jeszcze nie wszystko, ze względu na to, że jeżeli ktoś nie chce nic kupować, ale chce wygrać za darmo, też jest giveaway dla mojego kochanego widza. Wpisujecie tutaj nazwę gierki, jaką chcecie wygrać, przykładowo FIFA dwadzieścia dwa, klikacie, klikacie weź udział i to jest tyle filozofii. Tylko dwadzieścia jeden dni na to macie, warto. I to dosyć bardzo, są ciężkie, napiszcie hashtag, albo wieszcie co, nie piszcie hashtagu, tylko napiszcie, jaka dzisiaj jest u was temperatura i w jakim regionie Polski mieszkacie, także to będzie chyba najlepsze. Oczywiście jakieś województwo, nie tam dokładnie. Jak widzicie, byczek <coughs> stoi, stoi, udało się go wyciągnąć. Trochę było problem, problemów tak naprawdę po ostatnim odcinku, ale jak widzicie, belki znowu są naładowane, mm, przyczepa tutaj było wyłamane troszeczkę, ale zostało to zaspawane. Od razu zamalowałem na miejscu, bo tak naprawdę pojechałem tylko po spawarkę. Rach, ciach, ciach. No i wszystko jest ogarnięte. Mm, także możemy sobie wsiadać do tego naszego pięknego ciągnika, jak widzicie. Dobra, bo jeszcze sobie podpięcie ogólnie sprawdzałem i stabilność tych belek, ale możemy już sobie wsiadać, bo zapomniałem wcześniej to zrobić, a już tam, żeby to było ogarnięte, bo jedziemy mimo wszystko główną drogą. Jakbym jechał tak naprawdę o cały czas polami, no to tam raczej bym się tym nie przejmował i zostawiłbym tak jak jest. Ale w dzisiejszym odcinku, widzowie, będzie się sporo działo, tak jak już pewnie zauważyliście też i po tytule, no bo nie oszukujmy się, no jeżeli ktoś klika w coś, to to raczej tytuł sobie czyta i już mniej więcej ma podgląd na to, co się w odcinku będzie działo. Dzisiaj odbieramy nowy kombajn. Na początek wam pokażę ogólnie header, jaki zakupiłem. Header będzie dwanaście i dwa metra. Wybraliśmy oczywiście kombajn, który wy tak naprawdę zadecydowaliście, żeby on był u nas na gospodarstwie. Tamtego klasika mniejszego sprzedaliśmy i poszedłem w John Deere'a. A dlaczego John Deere'a, widzowie? No dlatego, że już mamy z tej w sumie gamy maszyn od tego producenta, tak bym bardziej powiedział, ciągnik, kombajn mniejszy John Deere'owski, mm, header oczywiście też pasujący do John Deere'a, no jakby nie patrzeć. E, kolejna sprawa, kurczę, kosiarki chyba mamy, no nie wiem, tam sporo rzeczy ogólnie od marki właśnie John Deere tutaj posiadamy u siebie na gospodarstwie i doszedłem do wniosku, że kurczę, no jeszcze tak naprawdę nas to nigdy nie zawiodło, no to po co kombinować i kupować jakieś inne maszyny, czy inną po prostu markę celować. Oczywiście New Holland też był i się sprawdzał, to też ten kombajn New Hollanda nawet by był spoko u nas na gospodarstwie, ale doszedłem do wniosku, że jednak John Deere, będziemy stawiać na tą markę. Kolejny ciągnik, jaki będzie na gospodarstwie, też pewnie będzie John Deere'owski, bo Fajne rabaty tutaj dają, także można naprawdę sobie kupować. Ten kombajn, który dzisiaj zobaczycie, wzięliśmy po prostu od gościa, który handluje tą właśnie, no, dealera marki John Deere, tak wam powiem bardziej po ludzku. Już nie będziemy tego obierać nie wiadomo jak słowa. Jak widzicie, belek troszeczkę mamy, to jest jeden pokos tak naprawdę, no trzydzieści jeden belek. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Są to duże kwadraty, także no możecie sobie pomyśleć. Taki kwadracik troszeczkę waży, patrząc na to, że już nie mamy owiec, mamy same krowy. Kiszonkę mamy przygotowaną, te belki tylko im się będzie dawało raz na jakiś czas. Także myślę, że jest to dosyć dobra mm, sprawa, że nam za dużo tego nie wyszło, ale będę kupował krowy i na pewno w kolejnym odcinku chcę, widzowie, jeszcze kupić przyczepę na gnojówkę. Znaczy, no ogólnie beczkę na gnojówkę, bo to bardziej tak e, normalnie brzmi, no bo wiadomo, że na przyczepie raczej gnojówki sobie nie wozicie. Czyli taką beczkę troszeczkę większą na pewno kupimy, bo dzisiaj też w akcji będziemy stosować przyczepę naszą starą, czyli takie powiedzmy sobie pożegnanie z tą właśnie ruską machiną. Dlaczego mówię ruską machiną? Ano zresztą zaraz zobaczycie, bo jest to dosyć stara maszyna, dosyć pojemna, ale kurczę, no już trzeba robić przeskok. To ten ciągnik, no to wiadomo, co teraz mamy, to raczej za nowy nie jest. Ale reszta maszyn, tak jak na przykład ten John Deere, czy przykładowo nawet Fendzi, który tutaj też stoi na gospodarstwie, podpięty do właśnie zgrabiarki, no to one są już takie troszeczkę nowsze, dlatego będziemy coś kombinować i będziemy coś inwestować. Ja sobie to wszystko poogarniam później, nie będziemy się teraz z tym bawić. Jeżeli chodzi o header, to ja już ciągnikiem sobie to wszystko przywiozłem. Widzicie, prasa stoi troszeczkę syf. Jednym słowem określmy, jest syf na gospodarstwie. I mamy tutaj nasz header. dwanaście i dwa metra, siedemset czterdzieści F D. Jeżeli kogoś interesują takie bardziej mm, dokładne wymiary, to na tej zasadzie mm, to sobie wygląda. On troszeczkę mi się tutaj z tego co widzę poprzechylał. E, Przyczepa stała ogólnie tutaj, bo ona była zaparkowana nawet w tym miejscu bardziej. Tylko z tego co ja zauważyłem, to ona sama z siebie się przesuwa, nawet to możecie zobaczyć na filmie. Ty, to powiem ci, że sporo, drogi widzu, ona odjechała nam. Trzeba będzie to wyciągnąć, bo i tak spadnie. Jak to się zawiesi nam o płot. Ale nie, no kurde, no tragicznie. No nie wiem, dlaczego tak się akurat stało, a nie inaczej. Ja sobie tutaj teraz, widzowie, muszę zrobić taki myk, że John Deere'em w sumie nie będziemy jechać. Odczepimy sobie zgrabiarkę. Też powiem wam, że no najpierw odłącz. Już jest odłączone. Dziwne. Dobra, yy, możemy sobie wsiadać do naszego fędziora i podczepiamy tą oto maszynę, którą wam mówiłem, że ona jest na wzór właśnie takiego ruskiego wichajstra, no nie? No bo to, to jak to inaczej nazwać? Dajmy sobie tyczkę do tyłu. Cisza, spokój, ale zaraz, widzowie, zima, dlatego dajemy sobie te gnojówki na właśnie łąkę. No jakieś tam nawiezienie oczywiście e, będzie w skutku. Aha, jeszcze trochę, czekajcie. O, teraz powinno być gicik.
O, powiem wam, że tak nie za bardzo chce się to podczepić yy, do Fenda. Zaraz zobaczymy, czy nie będziemy musieli brać yy, tak czy siak John Deere'a. Ja spróbuję jeszcze podjechać jeszcze bliżej, bo no teraz już powinno całkiem być ok. Tak, jest nawet ok. Podczepiamy oczywiście wałeczek, oczywiście wszystkie przewody, jak widzicie, jest ich dosyć sporo. I to jest M T i to, to w środku T, nie wiem co to jest, ogólnie szesnaście. Ruskie tutaj też macie napisy, tutaj mamy z tyłu coś takiego. E, także tą maszynę dosyć dawno ja już kupiłem na gospodarstwie, ale będziemy dzisiaj sobie nią lecieć na łąki, ale to wszystko zaraz, widzowie, bo ja sobie muszę tą beczkę napełnić. W tym celu podjadę sobie właśnie w to miejsce po lewej stronie, gdzie widzicie, także jakoś pasowałoby nam sobie tam wycofać. Akurat jeżeli chodzi o cofanie tą maszyną, to nie jest to całkiem jakieś takie trudne. I będziemy sobie to, widzowie, napełniać, a dodatkowo ja zaraz robię cięcie i widzimy się już w kombajnie, bo już wszystkie opłaty, mogę wam powiedzieć, że zostały zrealizowane, zostały spełnione, jeżeli chodzi o zakup. Kurde, cofa się tym jednak, widzowie, ciężko, bo ten dyszel od tej właśnie beczki jest, kurczę, taki króciutki, że my tutaj kołami troszeczkę nawet zaczepiamy. Trochę Lipton, Lipton Fist nawet bym powiedział. Ale no jakoś, jakoś się tutaj powyrabiam, a my lecimy, widzowie, po nowego kombajna. Dobra, widzowie, wszystko odpalone. Jak widzicie, kombajnik naszykowany stoi w bramie. Ja chyba wam jego prezentację już zrobię na gospodarstwie na spokojnie. Nie będziemy się tutaj za bardzo frasować e, i stać w tej bramie. Tutaj widzę, że płotu gościa sobie jeszcze nie ogarnął. Patrzcie, jak to przyspiesza ogólnie. czterdzieści na godzinę można jechać. Dźwięk naprawdę przyzwoity. Ogólnie jest to opcja na gąsienicach. Nie brałem opcji jednak na kołach. Znaczy oczywiście ono ma koło z tyłu, a z przodu ma gąsienicę, tą taką trójkątną troszeczkę. Dlaczego? No dlatego, że doszedłem do wniosku, że jednak kurczę, mamy taki górzysty teren. Czasami jeżeli jest gdzieś, wiecie, jeszcze nie wiem, po deszczu, jeżeli wyschnie wam jeden dzień zboże, góra, żeby je to kosić, to czasami te tereny są nawet takie mokre i pod te co niektóre duże góry może być problem z podjazdem, bo ten kombajn, nie oszukujmy się, swoje waży. No i też nawet wyciągać to później z błota, no to taką wagę jak to ma, no to powiem wam, że to by była akcja no nie za fajna, dlatego zastosowaliśmy tutaj po prostu w opcji gąsienicę. No i to moim zdaniem będzie najlepsza, widzowie, opcja. Wraz z headerem dwanaście i dwa metra e, powinno to wszystko śmigać. Jeszcze był header, opcja trzynaście i siedem metra, tylko że ja troszeczkę pomyślałem, że na co niektórych polach te półtora metra jednak to będzie chyba jeszcze za dużo. Tamten poprzedni mamy dziewięć i jeden metra, ten mamy właśnie dwanaście i dwa. Także razem jak będziemy kosić na dwa, no to łatwo można sobie obliczyć, że ponad dwadzieścia metrów będziemy sobie kosić na raz. Także jest to dosyć już, powiem wam, że fajna liczba. Dobra, ja się tutaj zatrzymam, widzowie, zgaszę go. A w sumie niech będzie odpalony, to sobie posłuchacie chociaż silnika. Patrzcie, tak to wygląda w środeczku. Fotele.
Marki John Deere oczywiście, wszystko pięknie. Z tyłu jest jakże cudownie widoczna szybka. E, nawet jest ten wichajster o taki o, tutaj po prawej stronie. Oczywiście wszystko komputerowe, to już mamy nawigację, mamy... Oj Boże, co ja wam będę tłumaczył, jak to jest wszystko bardzo skomplikowane. E, trzeba naprawdę troszeczkę posiedzieć, żeby się tego nauczyć. Oczywiście miejsce dla pasażera, e, lepsze niż na przykład, kurczę, w co niektórych kombajnach główne miejsce, także tak to wygląda. Oczywiście bardzo ładne przeszklenie, może wyjdźmy sobie teraz na zewnątrz. Drabina i tak wygląda ta maszyna z zewnątrz. Jest tutaj napis John Deere. Takie oto gąsienice, tak to wygląda bardziej pod słońce. Oczywiście nalipki, no wszystko praktycznie jest nowe, no tak jak mówiłem, taki trójkącik jest z gąsienicy e, praktycznie mm, zastosowany, koła tylnie, Mega X B I P, także też dosyć spore, sześćset dwadzieścia na siedemdziesiąt pięć R dwadzieścia sześć, także też no powiem wam, że spore. E, tył oczywiście jest to X dziewięć tysiąc sto, wersja europejska. Sieczkarnia, no to taka, takie wiecie, już podstawowe rzeczy. E, rura łamana, e, ze względu na to, żeby ona po rozłożeniu była jeszcze dalsza, jeżeli chodzi o przyczepy, bo też te przyczepy mamy dosyć spore, e, także trzeba było coś takiego zastosować. Jeżeli chodzi o takie przedstawienie w ten sposób, zbiornik pojemnościowy bardzo, bardzo duży. sześćset dziewięćdziesiąt koni, jeżeli chodzi o ten kombajn. No też raczej, no to jest taka liczba już, e, pokazowa. Od razu jak widzicie to rozkładacie, no to od razu się rura rozkłada, e, i możecie sobie wjeżdżać na pole. Jeżeli chodzi o oświetlenie do pracy w nocy, no to też tutaj jest, widzowie, pięknie. Patrzcie. Oświetlenie też nie jest podstawowe, tylko jest troszeczkę większe, e, zawalone. Ale to była opcja, którą ja po prostu wymagałem, ze względu na to, że jak w nocy coś będziemy kosić, e, no to moim zdaniem im lepsze oświetlenie, no tym łatwiej po prostu się pracuje, tym po prostu więcej jest widać. No jest to wygodniejsze, tak też w skrócie mówiąc. Ja chciałem nim jeszcze sobie cofnąć pod wiatę, ale z tego co ja widzę, to ja pod tą wiatę nie dam rady cofnąć, bo tu jest nastawiane tego wszystkiego na gospodarstwie, że tu jest po prostu powoli tragedia. Jeżeli chodzi o poprzedni kombajn, no jest różnica. Ten też miał oczywiście łamaną rurę, ale tamten był na kołach. Mm, oczywiście z przodu, jak widzicie. No troszeczkę mniejszy, troszeczkę mniejszy brat, S sześćset osiemdziesiąt i. Też powiem wam, że to jest kawał kombajna. Kawał kombajna, ale on trzydzieści na przykład na godzinę jechał, ale teraz na te dwa zestawy jak będziemy jechać, to sąsiedzi o tak o. Takie oczy będą robić. No i co? Przechodzimy, widzowie, do dalszej części odcinka, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o prezentację kombajnu, ja tam nie będę już wchodził w szczegóły, ile tam zbiornik ma i w ogóle uwierzcie, że po prostu ma bardzo, ale to bardzo dużo. Co to się stało?
Powiem wam, że nie wiem czemu, ale te maszyny mi się same z siebie e, delikatnie przesuwają. Tak jak mieliśmy przykład właśnie e, ten poprzedni, no to tak samo e, tutaj się coś dzieje takiego, że te maszyny same z siebie mi się przestawiają. No i co ja mam teraz zrobić? Jak ani do tyłu... O! Dobra. W prawdziwym życiu no to wiadomo, że jeżeli na ludzie coś zostawicie, no to może wam się ciągnik z górki stoczyć, no ale tutaj jednak nie oszukujmy się, na równym jak stoimy. Eee, <clears throat> I to jeszcze taki ciągnik jak ten, no to on nie powinien się poruszać. W ogóle nic, żadna maszyna nie powinna się na tym gospodarstwie poruszać samoczynnie, no bo co jeżeli ja sobie ustawię, wiadomo, to są ruchy minimalistyczne, ale na przykład wystarczyło, że jak stanąłem blisko płotu, no to koło już było praktycznie w płocie, dlatego on się najprawdopodobniej zblokował i dalej już sobie nie pozwolił lecieć. Kurde, powiem wam widzowie tak, trzynaście minut filmu. Nie wiem, czy widać, czy nie widać, ale ręka jest mokra, jak się czoło przetrze. Tu cały spocony. Ja cię kręcę. Czekajcie, bo ktoś dzwoni. Wyłączymy tylko i możemy dalej lecieć. Nie będziemy, w pracy jest. W pracy jestem, widzowie, a tu o. Dzwonio, dzwonio do mnie. A my lecimy o, na pole. Nie będziemy odbierać, a później się najwyżej oddzwoni, jak się odcinek skończy. Pięknie, siedemnaście zero pięć. Jeżeli chodzi o litraż, to to jest siedemnaście tysięcy litrów. Ponad siedemnaście dwieście z czymś, także no, też dosyć powiem wam, że dobra wartość. Dzisiaj mam w planach ogólnie zrobić dwie łąki, jeżeli chodzi o gnojowice, ale czy uda mi się zrobić dwie łąki? Zobaczymy, bo tutaj jeszcze też jest tam dalej taka kwestia troszeczkę dalsza, ale to jest wszystko, widzowie, jeszcze do, do ogarnięcia. Dobra, lecim, lecim teraz do przodu i prosto na łąkę. Jak widzicie, już jest takie kurcze, no kukurydzę już ludzie mają przygotowane. My też kukurydzę <laughs> mamy, widzowie, przygotowaną i będziemy robić yy, normalnie nasieczkę ją, no bo to innej opcji za bardzo nie mamy. No tutaj na kukurydzę o taką na ziarno, to to nam kompletnie nie jest potrzebne. <clears throat> Kurde, jeszcze powiem wam, że mam taki jakiś kaszel po tym wyjeździe, po tych wakacjach w górach. Jakoś pojechałem tam chory i wróciłem, no zdrowy praktycznie, ale jednak gdzieś tam te kąpiele w rzece i w ogóle e, coś tam zrobiły, no nie, że mogło gdzieś tam obwiać. Dobra, mm, czekajcie, bo ja bym tutaj sobie zajechał, proponowałbym zajechać ogólnie w górę. Hmm. Czy tu się coś robi, czy to się po prostu załącza? To się po prostu załącza i możemy sobie ruszać do góry. E, jeżeli chodzi o szerokość, widzowie, e, robot, no taka powiem wam, że no... Dlatego ja właśnie mówiłem, że trzeba nowy nabytek tutaj, jeżeli chodzi o gnojowicę, bo jak będziemy mieli więcej krów, będziemy mieli więcej gnojowicy. No teraz tak naprawdę tego dużo nie mamy, ja też tego nie dokupuję. Oczywiście akcja gnój, no to dokupowaliśmy sobie od właśnie ludzi po wsi te właśnie no, gnój, żeby to porozrzucać na pole. Gnojowice to się tylko na łąki daje, znaczy można gdzie indziej dawać, no tutaj nikt wam nie zabroni oczywiście. Tylko u mnie akurat na gospodarstwie jest tak, że ja tam jak gnojowica tylko na łąkę i na jakieś ścierniska czy inne rzeczy, po prostu ta gnojowica nie jest kompletnie dawana. Ja bym sobie tutaj objechał zraz. Też ta łąka nie musi być zrobiona nie wiadomo jak. Jeżeli tutaj po gnojowicy będą jakieś leciutkie widzowie mijaki, to ja wam mogę zagwarantować, że ja tego poprawiać nie będę, bo po prostu mi się nie chce tego poprawiać, dlatego właśnie Dlatego właśnie nie będziemy tego robić. Ale takie oprasowanie, nawet jak tutaj troszeczkę pozostawało tego, też mi się nie chciało już bawić, nawracać, jeździć to i z powrotem. No to troszeczkę, może troszeczkę tego siana gdzieś tam pozostawało w niektórych miejscach, ale też zrobić to dokładnie, jakby to był fajny taki równiutki prostokąt, no to ta praca by była znacz-, znacząco przyjemniejsza, a nie się bawić tutaj zakręt, tutaj zaraz w dół, tutaj pod górę. Też nie wiadomo było, jak to było sobie pozgrabiać tak naprawdę w równe linie. Zresztą oglądaliście film, to pewnie wiecie, że no łatwiej jest, jeżeli macie prostokątne czy tam kwadratowe pola, no to jest znacząco, widzowie, łatwiej później no robić takie właśnie akcje. Tak samo nawet jeżeli byśmy tutaj mieli pole, nie wiem, jakąś pszenicę albo jęczmień dany, albo owiec, no, no nie wiem, to już bez znaczenia co, ale coś, co daje nam słomę. No to też wykoszenie tego, żeby później jakoś łatwo to sprasować, żeby te linie były proste, no to powiem wam, że ciężkie mogłoby być w porównaniu co niektórych pól, tak jak na przykład mamy tamto po lewej stronie, e, właśnie gdzie się w las wjeżdża później, jak się tym polem jedzie, no to tam elegancko sobie lecisz i niczym się nie przejmujesz, czy skosisz tak, czy skosisz tak, no to te linie i tak będą proste, no bo tam nie ma za bardzo gdzie zawracać, nie ma za bardzo gdzie zrobić jakiegokolwiek błędu. Ale z tego co widzę tamto pole, to mi się zdaje tym nowym kombajnem to na trzy razy ciachniemy. I no kurde, jest, jestem podjarany, widzowie, jestem naprawdę podjarany, że ten nowy kombajn trafił do nas na gospodarstwo w nasze ręce. Na pewno będziemy z niego no już najbliższe żniwa korzystać, a też najbliższe żniwa to chyba będzie takie już, powiem wam, że pożegnanie z tą serią, tak mi się wydaje, bo trzeba ją powoli będzie przenosić na Farminga dwadzieścia dwa, tylko jeszcze chwilę poczekamy, bo jeszcze nie wiem, na jakiej mapie będziemy to realizować. Ale zresztą do żniw jeszcze trochę czasu, także tutaj jeszcze parę odcinków będzie. Myślę, że przez całe wakacje ten postępowy jeszcze będzie trwał. <clears throat> Chociaż myślę, że od nędzy do pieniędzy to będzie taka pierwsza seria przeniesiona. O teraz o, z aktualnych, bo już oczywiście gospodarstwo po dziadku nie liczę, bo tam to już w dwudziestej dwójce sobie fajnie hula. Ale właśnie to od nędzy do pieniędzy przeniesiemy chyba w pierwszej kolejności na dwudziestkę dwójkę, bo już tam tak naprawdę został tylko postępowy i od nędzy do pieniędzy. Tutaj widziałem też komentarze odnośnie kiedy odcinek top dziesięć modów tygodnia z Farminga dziewiętnaście. No to ja wam mogę powiedzieć bardzo prostą zasadę, tak jak wam ktoś tam odpisywał już w komentarzu na to, że z dziewiętnastki już nigdy nie będzie odcinków, jeżeli chodzi o top dziesięć modów. Pewnie spytacie, dlaczego?
A no już wam tłumaczę. Ano dlatego, widzowie, że do dziewiętnastki po pierwsze praktycznie już nie wychodzą mody, także zrobić takie top dziesięć no to to by było bardzo, ale to bardzo ciężkie, a nawet powiem wam, że niemożliwe, bo tych nowości nie ma, także w tydzień zebrać dziesięć modów, jakie wychodzą do dziewiętnastki co tydzień, no to po prostu jest nierealne. Każdy żyje dwudziestką dwójką teraz e, i dlatego te serie no, są wszystkie przeniesione na dwudziestkę dwójkę, tak samo top dziesięć modów, no one są z ModHuba, są z L S Portal, z L S Nowinki, ale no przynajmniej są, bo przynajmniej codziennie, co, znaczy codziennie, codziennie coś w sumie też wychodzi, jakby nie patrzeć. Ale macie co tydzień taką dawkę modów w poniedziałek. Tutaj troszeczkę było inaczej, bo wczoraj to oczywiście we wtorek było. Dlaczego? No dlatego, że mnie po prostu w domu nie było. Ja dopiero w poniedziałek, znaczy w sumie no we wtorek rano wróciłem, bo w poniedziałek jeszcze pojechaliśmy spać do Kubity i u niej spaliśmy, bo już mi się nie chciało wracać od niej. No a tak to oczywiście byłem siedem dni w górach, no i to też tak trochę powiem wam, że czasu zleciało. trzy dni nie było filmu, bo sobota, niedziela, poniedziałek, ale dobrze się udało nagrać chociaż też i na te poprzednie dni, bo teraz muszę czekać jeszcze na Koliza, bo też pewnie będą pytania odnośnie serii e, z Kolizem, czego jej nie ma, co się stało, no to tak, no to Koliz jest na razie na wakacjach, ja byłem wcześniej na wakacjach, tam bodajże dwa filmy chyba udało nam się nagrać, w sumie to razem cztery, bo dwa tu, dwa tu, na zapas, także wiecie, no tu po odcinku też może ja sam nagram coś, jak Koliza nie będzie z tej serii, bo on chyba wraca pod koniec tygodnia, także te odcinki jak już we dwóch będziemy na serii Polscy Sąsiedzi, no to będą realizowane dopiero jak on powróci, no bo teraz tak, no nie da się, jeżeli ktoś jest, widzowie, na wakacjach, nie ma przy sobie komputera, no to nie da się takiego czegoś e, po prostu zrealizować, no bo no nie wyczaruje mu się tego, prawda? Oj, żule siedzą pod sklepem. No i dobra widzowie, ja sobie lecę, będę sobie napełniał, myślę, że jeszcze dwa takie baniaki sobie wywiozę, jeżeli chodzi o to, siedemnaście ponad to, no to trzy razy tam raczej dwadzieścia jeden, ponad pięćdziesiąt tysięcy litrów wywieziemy na tamtą łąkę. No bo sporo, <laughs> tak sporo, ponad pięćdziesiąt tysięcy litrów na taką łąkę właśnie, no to jest tak chyba, chyba dużo, jakby tak patrzeć na prawdziwe wartości, takie realistyczne. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo na pewno trzy baniaki tam pójdą, na trzy razy dziesięć to macie trzydzieści, trzy razy siedem no to macie dwadzieścia jeden, no to ponad pięćdziesiąt tysięcy właśnie wychodzi. Napiszcie, czy to jest duża liczba, czy to jest mała liczba, jeżeli chodzi o areał tamtej łąki, jaką widzieliście przed chwilą. Ja się już z wami żegnam, nie przedłużam. Chociaż i tak teraz, widzowie, lepiej siedzieć w domu, bo jest tak gorąco, że i tak się nic nie chce robić. Zatrzymamy się tutaj przed przejściem i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.